E, speedruny w Minecraft, y, tak zwane P P G speedruny, tam gdzie graliśmy te dwadzieścia gift subów, które dalej, y, sie- y, z którego dalej tylko siedemdziesiąt dostałem. Także Blaszka Bladi, ruszcie dupę. E, się skończyły, zająłem pierwsze miejsce. Z czasem, mogę wam chyba czas też pokazać, bo komenda speedrun na czacie dalej powinna chyba działać, dokładnie tak. E, no mogę czy nie mogę? Dobra, mogę. E, Generalnie tak się zakończyła tego, tak się zakończyła cała... Tak się zakończyła cała... E, cała tutaj właśnie tabelka. E, Mandzio trzydzieści siedem minut, Zacha trzydzieści pięć, Bladi godzina osiem, Diabeł godzina trzydzieści cztery, Sadge. E, Nexe dwadzieścia siedem, Evron czterdzieści pięć, Blaszka trzydzieści, Neurach trzydzieści dziewięć. Czyli e, wychodzi na to, że ja byłem pierwszy, Blaszka był drugi, Zacha był trzeci, Mandzio był czwarty, Neurach był piąty, Evron był szósty, Bladi był siódmy i Diabeł Bibeltamp był ósmy. E, no i wygrałem ten run, aczkolwiek razem z Mandziem, który jest tutaj na czacie. Mogę w sumie czat odpalić jeszcze, żebyście mogli się patencjować do YouTube'a. E, pozdro i ty, Popoga. E, stwierdziliśmy, w sumie to był akurat pomysł Mandzia z tym bingo, <clears throat> żebym sobie tutaj nic nie, nie, nie dobierał do siebie. E, <laughs> jakaś szmata się reklamuje, a to nieważne. E, mamy dla was przygotowany nowy event, a w zasadzie dwa nowe eventy. E, Pierwszy event jest to event long, long term, który pierwsza edycja tego eventu będzie trwała do końca tego tygodnia, czyli do niedzieli. E, I mamy jeszcze taki event, który będzie robiony w piątek wieczorem o godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, to jest jeszcze do ustalenia, ale najpierw powiem o tym, który nie będzie czasowy.
Pozdro.
Mianowicie widzowie, ja, Mandzio, Zacha oraz Diabeł, Diabeł, tak dobra, Diabeł, nasza czwórka w piątek o godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, to jest do ustalenia, robimy między sobą speedrun na, i to, to się potocznie nazywa, znaczy nie mamy jeszcze nazwy do tego, ale ja to nazwałem Set Seed Challenge. Na czym to będzie polegało? W piątek o dwudziestej pierwszej wchodzimy, wpisujemy seed Minecrafta. Oczywiście seed będzie losowy, ale aktualnie seed, będzie to seed w rodzaju takiego, że każdy wpisuje, nie wiem, Nexe, Zacha, Zacha, Mandzio, a Tencjusz, Diabeł na przykład. I każdy z nas będzie wpisywał ten sam seed. Następnie robimy preparing world. Eee, każdy i każdy z nas będzie startował z tego. Czy to się w ogóle, czy to w ogóle widać? Czy tego nie widać? Okej, tego nie widać. Monka S. <clears throat> Anyway, wpisałem e, i z, zostaliśmy posadzeni w takim świecie. I każdy z nas w piątek o dwudziestej pierwszej dostanie ten sam świat. Wystartujemy o równej godzinie, timery będą o równej godzinie odpalane, czyli powiedzmy tam o dwudziestej pierwszej równo będzie start. Będziemy odpalali timer i naszym zadaniem będzie na takim seedzie, bez możliwości, bez możliwości jakiegokolwiek skipa, E, pokonać Minecrafta, czyli na przykład jak mamy biom zimowy, czyli sami widzicie, że aktualnie ten seed nie jest zbyt, zbytnio lucky i każdy normalny speedrunner zrobiłby tak zwanego skipa, tak w piątek o dwudziestej pierwszej skipy będą zakazane. Każdy z nas dostanie ten seed i będzie musiał walczyć na tym seedzie o pokonanie Minecrafta. Czyli każdy będzie miał te same szanse. Kto pierwszy pokona Minecrafta e, w, na tym seedzie bez żadnego skipa, e, wygrywa tam powiedzmy jakąś ilość, ilość subów. E, chyba potocznie umówiliśmy się na piątkę, czyli powiedzmy dwadzieścia subów w puli będzie do, do wygrania dla was, dla community. No oczywiście ja to, ja to dla was zamierzam wygrać, no chyba że Ocean Strat będzie robiony, bo taki seed nam wylosuje, no to szanse mam małe, ale też poduczę się Ocean Strata przed, e, przed, przed tym turniejem. No ale anyway, seed każdy dostanie ten sam, będziemy musieli pokonać po prostu Minecrafta. To będzie oczywiście streamowane u mnie, u Diabeła, u Zachy i u Mandzia na streamie. E, także będzie taka rywalizacja, kto jak, gdzie, kiedy, kto, kto, kto gdzie pierwszy zrobił. Też postaramy się, wiadomo, nie spoilerować sobie na czacie, wiecie, kordów jakichś, jakie znajdziemy i w ogóle, żeby to wszystko było fair, ale to wszystko jest do ustalenia. I to jest rzecz, która będzie w piątek o godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej na Twitchu. Ja zapraszam bardzo gorąco, to jest Twitch T V slash Nexe podłoga u mnie. E, Twitcha chłopaków to jest chyba Twitch T V slash Zahacza i Twitch T V slash Mandzia i Twitch T V slash Diabeł sześć. E, także tam będziecie mogli to obserwować. E, nie wiem, czy zrobimy skład streama, to jest do ustalenia jeszcze, bo wiem, że taka opcja jest. E, aczkolwiek, e, aczkolwiek to jest jeszcze do uzgodnienia z chłopakami, jeżeli o to chodzi, bo nie ukrywam, skład stream na coś takiego byłby naprawdę giga, giga gicior, ale to wiadomo, to jest do ustalenia z chłopakami, jak oni się z tym czują w ogóle. E, dokładne zasady będziemy podsyłać jeszcze e, niedługo. E, więc to jest pierwszy event, który przygotowali, który nasza czwórka dla was przygotowała w tym tygodniu. E, no i event numer dwa. E, event numer dwa jest to właśnie to, co teraz widzicie na ekranie. Mianowicie, widzowie, e, często na, e, często gęsto na Twitchu odbywają się takie, takie rivalsy z Minecrafta. E, ja na nich jeszcze udziału nie brałem, e, aczkolwiek Mandzio wpadł na pomysł, żeby zrobić e, rivalsy, tylko edycja polska. E, no i na razie pierwsza edycja będzie trwała do końca tego tygodnia. Sam event będzie dopiero e, w niedzielę, chyba o godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, również też e, dokładnej daty nie znam. Aczkolwiek e, będzie to właśnie event, e, będzie to właśnie event w postaci tego, że losujemy sobie świat. Nie wiem, czy skipy będą możliwe, czy nie. Strzelam, że chyba nie, e, ale to też jakiegoś mega znaczenia nie ma. Anyway, widzowie, każdy z nas losuje sobie świat. Nie wiem, czy na tym samym seedzie będziemy grać, czy na innym. E, to jest kwestia ogarnięcia między nami jeszcze. Wszystkie zasady oczywiście będziecie mieli na Twitterze. W ogóle zapraszam na Twittera, bo ja na Twitterze... Tak, na tym samym wszyscy będzie napisał dobrze, czyli na tym samym seedzie będziemy wszyscy dostawać. E, Wchodzimy na świat, wygeneruje nam się ten sam seed. E, To też na razie będzie między naszą czwórką, aczkolwiek jeżeli to fajnie wyjdzie, no to plany są takie, żeby zrobić edycję cztery na cztery z większymi ekipami, aczkolwiek na razie e, robimy właśnie to między naszą czwórką. No i anyway, dostaniemy ten sam seed i naszym zadaniem, widzowie, będzie Zrobisz czy nie zrobiło się? E, ułożenie bingo. M- Mianowicie, mamy tutaj e, e, w przypadku jeden na jeden mamy tutaj właśnie e, dziewięć różnych e, achievementów do wykonania. Będziemy bazować na achievementach w Minecrafcie do zdobycia, czyli e, właśnie na achievementach tutaj, okej, dobra. E, to nie może być na lanie odpalone, więc odpalmy jeszcze raz świat. No anyway, każdy wie, co nie wiecie, wykopujemy drewno, dostaniemy achievement, wykopujemy stone'a, dostajemy stone'a i tak dalej. E, I to są... E,
Słodki Pawcio dwa tysiące dziesięć, co sądzisz o Mandzio osiem złotych?
nienawidzę śmiecia. E, I to są, wiecie, i to są takie... E, I to są takie... No, Jezu, co ja gadam, przepraszam się, dobra. Dalej nie mam achievementów, nie wiem czemu. Anyway, widzowie, no dostaniemy achievementy. W tym przypadku achievementy tutaj, ja się dokładnie na achievementach w Minecrafcie nie znam, zaraz będziemy to po nagrywaniu tego, tego shota e, obmawiać, ale tutaj strzelam, że jest achievement Be Your Guest, e, czyli to jest coś z, chyba z pszczołami. Tutaj mamy g- Grid View from up here, to jest chyba... W, nie wiem, co to jest szczerze, ale to jest w endzie do zdobycia. No anyway, mamy, e, mamy te achievementy do zdobycia. E, Mamy te achievementy do zdobycia i naszym zadaniem, widzowie, będzie ułożenie bingo. Każdy, mam nadzieję, że każdy wie, jak się układa bingo. Bingo układa się tak, że e, po pierwsze będą punkty za to, kto zdobył najwięcej kafelków, e, kto ułożył najwięcej kafelków właśnie w Minecrafcie tych, tymi achievementami. Następnie e, trzeba to robić, wiadomo, pionowo, e, poziomo i na ukos, to też wtedy będzie bingo. E, no i za to też będą dodatkowe punkty. No jeżeli komuś w dwie godziny, bo cały, cały event będzie trwał dwie godziny, dzisiaj na przykład będziemy sobie to trenować. E, dzisiaj będziemy sobie to trenować. No i anyway, kto ułoży najwięcej bingo, kto zdobędzie najwięcej punktów w dwie godziny na czasie, tutaj będzie oczywiście wszystko właśnie pięknie tutaj na live splicie liczone. Mamy dwie godziny, żeby, tak jak mówię, ułożyć najwięcej kafelków, które dostaniemy. Kafelki będą zmieniały się do głównego eventu, który jest w niedzielę codziennie, czyli na przykład dzisiaj i ja, i Mandzio, i Zacha, i Diabeł będziemy trenować na tych samych kafelkach, jutro będą inne, a w niedzielę będą jeszcze inne, żebyśmy nie wiedzieli, co dostaniemy i żebyśmy e, byli zaskoczeni tym, co mamy zrobić. Kafelki, no wiecie, o co chodzi, no to wygląda jak kafelek dla mnie, więc to jest kafelek, tyle. E, więc tak to wygląda, e, to są plany na ten tydzień. E, mamy dla was z chłopakami przygotowane dużo więcej fajnych eventów minecraftowych, nie tylko minecraftowych. E, anyway, e, Mandzio jest podobnego zdania co ja, strzelam, jest na czacie, możecie powiedzieć. Anyway, chcemy właśnie, e, póki nie ma kwadratowej masakry, zacząć robić właśnie jakieś competitive rzeczy między sobą, że wiadomo, żeby była rywalizacja, emocje i tak dalej. E, i mam nadzieję, że wam się to spodoba, no bo mi się to podoba jak najbardziej, bo nie ma nic przyjem- przyjemniejszego niż oglądanie, jak Mandzio ma ból dupy, że przegrał. Także widzowie, do YouTube'a tutaj mówię, ja was bardzo gorąco pozdrawiam. Zapraszam na Twitcha, bo kiedy oglądacie ten film, jesteśmy właśnie na żywo.
E, I co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że jesteście super, czat was pozdrawia, wbijajcie na Twitcha. E, w tym tygodniu, nie licząc tych eventów w piątek i w niedzielę, streamy będą wcześniej, bo do mnie kobieta przyjeżdża, także zapraszam gdzieś tak od dwunastej, trzynastej na streamy. E, aczkolwiek w piątek i w niedzielę widzimy się pewnie około dwudziestej, gdzie będziemy rozgrywać właśnie te dwa giga fajne challenge. E, Pozdrawiam, do usłyszenia i zapraszam na Twitcha, bo jak oglądacie tylko na YouTubie, to jesteście, nie wiem, nie wiem kim jesteście, ale zmieńcie to, bo to grzech. E, Na, nara.